Black Myth Wukong to gra, do której mam mega mieszane uczucia. To tytuł, który wywołał i wywołuje u mnie do tej pory różne emocje. Sprawił, że jarałam się, podziwiałam lokacje czy oponentów, rzucałam keywordami co parę sekund, by po chwili znowu popaść w zachwyt przez jakiś element tego tytułu. Chciałabym może podkreślić, że nie chcę, byście traktowali ten materiał jak recenzję gry, bo no nie znam się na tym. Jest to raczej skrót o tym, co myślę o danym tytule. Jestem graczem, który kręci się wokół przeróżnych gier, ale określam się raczej jako casuala, który gdy tylko widział w jakiejś grze tak souls-like, robił nope, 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 mm-mm, no a, mm-mm, nie gram w to, mm-mm. Słaba jestem na to. I jestem też mimo wszystko graczem, który będzie rzucał keywordami na prawo i lewo podczas walki, będę marudzić na bossa, siebie, każdy piksel, który wejdzie mi w drogę. Będę pierniczyć, czy nie, że nie nadaje się do tej gry, czy że ją rzucam w pizdu. W międzyczasie odradzając się i tuptając w kółko i w kółko z powrotem na bossa, by mu za x razem napierniczyć. To mój początek z Wukongiem wyglądał tak, że trafiłam na bossa starucha, czy jak on się tam zwie, nie pamiętam, którego nie musiałam bić, tylko mogłam go ominąć. Była tam łatwo dostępna ścieżka za nim. Tak bardzo nie musiałam, że siedziałam na nim około trzy godziny uparcie go klepiąc raz za razem, bo no tak, <laughs> bo, bo tak jestem Albi, <laughs> muszę go naklepać. Przez to też, że jest to lekko cięższy gatunek, który nie prowadzi cię za rączkę. Chociaż i tak ułatwili, dodając możliwość kupienia mapy z tego, co słyszałam. To nieumyślnie olewałam questy, które mogły mi bardzo pomóc w przechodzeniu gry i totalnie zmienić moje spojrzenie na niektóre rzeczy, a dokładniej na niektóre walki. Przy okazji myślę, że warto tu wspomnieć, że na niektóre rzeczy, no głównie grafikę, wygląd lokacji czy areny z bossami i samą kolorystykę patrzę inaczej, ponieważ dużo więcej rzeczy mi się zlewa ze sobą niż typowym ludziom, ze względu na moje problemy z widzeniem. Grę zaczęłam gdzieś w około lutym tego roku i skończyłam w sumie niedawno, na początku kwietnia. I całkiem możliwe, że wpadłem w pułapkę myśli, żeby w końcu skończyć ten tytuł, że już go tyle gram, wychodzi zaraz gra, bla bla bla, x bla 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 bla. Eee, przez to też możliwe, że miałam bardziej negatywne nastawienie do przechodzenia jej. Ale może krótko, czym jest sam Black Myth Wukong. Jeśli ktoś o dziwo nie wie, jest to tytuł bazujący na chińskiej mitologii, a dokładniej powieści Wędrówka na Zachód, jednej z czterech wielkich klasycznych tytułów literatury chińskiej. Opowiada ona o podróży buddyjskiego mnicha i ma ona charakter stricte fantastyczno-przygodowy. I dodatkowo jest oparta o podania ludowe. Bohaterem powieści jest mnich, Tripitaka, któremu towarzyszy w podróży Sun Wukong, król małp, inaczej zwany wędrowcem, i kilka innych postaci. Tak czy siak, my wcielamy się w jakąś randomową małpę, która została wywalona z domu na zbity pysk. Żartuję.
Jest to tytuł R P G akcji z elementami souls-like'owymi. Jeśli chodzi o te elementy, to możemy znaleźć tutaj typowe, wiecie, tuptanie od bossa do, do bossa, e, których czasem musimy się wyuczyć, by ich pokonać. Ale dalej polecam też uważać na zwykłe mobki, bo mogą nam nieźle napsuć krwi, jeśli je zlekce- zlekceważymy. Z niej wylatuje nam waluta, którą możemy następnie wydać i punkty doświadczenia. No właśnie, w mobie nie rozdajemy statystyk za pomocą waluty z przeciwników, tylko wydajemy iskrę. Prosto mówiąc, punkty umiejętności za wbicie w poziomu. Iskrę możemy wydać w dwóch drzewkach, chociaż na, na potrzeby materiału rozdzielenie na trzy. Pierwsze drzewko, fundamenty, służy do ulepszenia naszej postaci, czyli wytrzymałości, ilości ataków czy punktów życia, many, obrony i tak dalej, i tak dalej. Możemy je ulepszyć też inaczej, ale wam tego nie zdradzę jak. Możecie to sami odkryć, jeśli sięgniecie po ten tytuł. Jeśli chodzi o mnie, to dopiero w ostatnim etapie rozgrywki wydałam punkty mm, po tej prawej stronie tego drzewka, bo najzwyczajniej w świecie reszta wydawała mi się dużo ciekawsza. Drugie drzewko służy do technik kostura. Mamy możliwość wybrania trzech postaw. Uderzenia jest to głównie atakowanie lekkimi atakami, naładowaniem silnego ataku, by mocno przydzwonić przeciwnikowi i unikaniem. Filaru. Tutaj możemy spinać się na nasz kostur, by, by omijać dużą ilość ataków przeciwników. Czy też daje nam możliwość atakowania obszarowo kilku wrogów naraz. Pchnięcie jest bardziej defensywnym stylem gry. Umożliwia nam atakowanie bardziej z oddali, gdy naładujemy silny atak. Łączenie też naszych uników czy ataków, by bić oponenta szybko po mordzie końcem naszej broni. Osobiście najbardziej pasowała mi pierwsza postawa i głównie nią grałam, ponieważ mogłam grać tak, jak najbardziej lubię, czyli bij się ze mną! Atak, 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 dosłownie maszowanie ataku, ładowanie ataku, jebut, ale mi silna łapa! Aby następnie móc robić ja pierniczę, ała, to boli, to boli, to boli, ała, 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 ten boss jest nie fair, ała, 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 aby po chwili wrócić, bij się ze mną, leszczu! I tak w kółko, nie, typowo ja. <laughs> Kolejną rzeczą, którą możemy ulepszyć, są nasze zaklęcia. Mamy ich jakby, nie wiem, cztery rodzaje. A dokładniej może tłumacząc, pod danym klawiszem mamy do wyboru na przykład jedno z dwóch zaklęć, których pozycji nie możemy zmieniać. Zaklęcia umożliwiają nam na przykład zatrzymywanie przeciwników, czy użycie mocnego głaz, który w momencie idealnego użycia niweluje jakikolwiek damage zadany przez wroga. Możemy też zamieniać się w inną istotę, która ma osobny pasek H P czy ataki. W trakcie gry dostajemy ich całkiem sporo. I tutaj warto wspomnieć, że mamy możliwość zamienienia się w coś właśnie za pomocą magii, czy też szybkie przyjęcie postaci za pomocą innej mechaniki. A dokładniej w momencie, gdy pokonamy specjalnych przeciwników, którzy śmierdzą zazwyczaj niebieskim czy fioletowym dymkiem, Po pokonaniu ich możemy wchłonąć jego duszę, ich duszę, by później móc ją wykorzystywać podczas walki. Dodatkowo mają często pasywne efekty, jak zwiększona obrona, czy na przykład krytyk. Oczywiście gra oferuje jeszcze na przykład, nie wiem, kraftowanie zbroi, broni, jakiś potek pod boost ataku, obrony, i tak dalej i tak dalej. I na to zazwyczaj wydajemy swoją walutę zebraną z przeciwników, yy, którą po śmierci nie tracimy. Jeśli chodzi o nierówność tego tytułu, jest ona najbardziej dla mnie widoczna podczas przemierzania lokacji w różnych rozdziałach i podczas walki. Mamy na przykład piękne lasy z różnymi strumyczkami, roślinnością, by następnie przejść do lokacji, która zlewa się ze sobą, bo jest głównie w różnych odcieniach brązu. Od skał, powierzchni, po której chodzimy, roślinności, elementów krajobrazu, mniejszych przeciwników, czy często też sam wygląd bossów zlewa się z areną. Jedynie dzięki zlokowanej kamerze wiem, gdzie stoi. Je, nienawidzę rozdziału drugiego. Niestety nie jest to jedyny rozdział, gdzie wszystko się dla mnie ze sobą zlewa. Nawet jeśli ma detale, to są one mało zauważalne. Najgorsze jest to, że wiem, że potrafią stworzyć coś, co naprawdę zapiera dech w moich piersi. Czy to od wykonania świątyń, czy po prostu krajobrazu danej lokacji. Jedyne, do czego nie mogę pod żadnym pozorem się doczepić, to muzyka, która naprawdę buduje klimat gry. Cutscenek, które może czasem walą nas po ryju swoją chińskością, ale nie taką, że umierałam z cringe'u, tylko wręcz miałam nadzieję na więcej. I nie mogę zapomnieć o filmikach na koniec rozdziałów. Każdy w innym stylu, ale za to jakim. Mogłabym się spuszczać i spuszczać nad nimi, ale to uważam, że warto samemu zobaczyć. Z jednej strony chciałabym więcej takich scenek w innych grach, z innej nie, bo możliwe, żeby to by utraciło tą swoją magię. Ciężki wybór. Przejdę może do bossów. Mamy ich dosyć sporo, a dokładnie około sto siedem. Pomniejszych, bardziej ważnych, ukrytych i głównych. Na plus uważam jest to, że większość z nich się nie powtarza, a jeśli już to mamy, to wytłumaczone. I serio, uważam to za ogromny plus, a że potem nie są wykorzystywani jako zwykłe mopki jak w innym soulsie. Co do samej walki z bossami to ojoj. Z jednej strony jest dużo świetnych przeciwników, wartych zapamiętania i dużo takich, gdzie chciałam wyrywać sobie włosy z głowy i płakać, bo coś. Często miałam wrażenie, że próbuję dobiec do bossa, uderzyć go, a on mi spiernicza. Duża część moich ataków w ogóle nie trafiała, czy przenikała przez ciało. Dodając do tego to, o czym wcześniej wspominałam, czyli zlewanie się z areną, daje mi właśnie to uczucie tej nierówności. Albo zabijałam jakiegoś przeciwnika za szybko, albo utykałam na x czasu, coraz to bardziej zniechęcona do jakiejś potyczki. W pewnym momencie było tak dużo we mnie negatywnych uczuć, że oj, było widać, że omijam ich sporą część. Że ze względu też na wcześniejsze doświadczenia, chodziłam od razu negatywnie nastawiona na kolejnego przeciwnika. Kolejnym minusem tej gry jest to, że posiada kobietę.
Zostałam niestety nabrana i miałam ogromną, ale to ogromną nadzieję, że nie zobaczę żadnej. Bullshit. Naliczyłam ich chyba około dziesięć. Nie mogli mi kurwa zrobić. Nie wiem, nie rozumiem tego. Nie nabierzcie się tak jak ja, proszę. Szczerze, nie wiem do końca, skąd mi się to wzięło. Ta negatywność co do tej gry. Tak szczerze, doszło to do mnie pisząc scenariusz jako taki, by się nie zgubić w swoich myślach, że ciągle wspominam o negatywach, że to mi nie pasowało i to, i to, a to też była dupa, że się wkurzałam, prawie płakałam. Powinnam tak naprawdę rzucić tą grę, bo najzwyczajniej w świecie może nie była dla mnie. Ewentualnie nie była dla mnie w tym momencie, że gdybym usiadła do niej, nie wiem, kilka miesięcy później, bym miała totalne inne wrażenia z niej. Nie wiem, skąd we mnie się wzięła ta potrzeba ukończenia za wszelką cenę jakiegoś tytułu ostatnio, a tym bardziej w tym gatunku. Próbuję sobie udowodnić, że mimo tego, że sobie średnio radzę i tak mogę ją pokonać? Nie wiem. <laughs> Coraz to bardziej wpadając w spiralę niechęci, negatywności, w której co jakiś czas byłam wrywana, by znów do niej trafić. Muszę chyba nauczyć się porzucać grę bez tych negatywnych uczuć, a co sobie ktoś pomyśli, a bardzo w to chciałaś zagrać, czy nie wiem, kosztowała dużo, czy jakieś inne takie rzeczy. Podsumowując, ogólnie może nie było słychać, ale cieszę się, że sięgnęłam po ten tytuł. I że go skończyłam mimo wszystko. Że uważam, że zasługuje ona na taki zachwyt, który osiągnęła. Z jednej strony nie. W dzisiejszych czasach gamingu rozumiem go. Osobiście dla mnie jest to gra, której nie będę chciała drugi raz przejść, ale chętnie do niej sięgnę, gdy wyjdzie D L C. Małpa jest naprawdę grą specjalną na swój sposób. A dokładnie tą chińskość, którą sobą oferuje. Wiecie, zazwyczaj gry przedstawiają albo nie wiem, jakieś ostatnio światy fantasy, które uwielbiam. Elfy, krasnoludy, ewentualnie, nie wiem, mitologię grecką, nordycką też ostatnio się dosyć często spotykam, czy ewentualnie japońską. Rzadko kiedy, albo mi się tak wydaje, miałam styczność właśnie z mitologią chińską. I wspaniale oddali ten klimat. Ze wspaniałą muzyką, detalami w świątyniach, na zbrojach, tym voice actingiem. To, że walczyliśmy z przeciwnikami pasującymi idealnie do tego świata, gdzie też jeśli chcieliśmy, mogliśmy o nich przeczytać, by jeszcze bardziej poczuć ten świat. Świetnymi scenkami czy N P C-tami. I to tkwi właśnie dla mnie magia Wukonga. I to ona mnie trzymała w tej grze. O dziwo, nie sam gameplay, do którego się czepiałam, ale w tych rzeczach naokoło. Jeśli kiedykolwiek będziecie chcieli sięgnąć po ten tytuł, to polecam, mimo mojego podejścia do tej gry. I tu dodam, bo wcześniej chyba nie wspominałam, że potrafi no palić kompa, więc uważajcie. I tutaj jest plusik ogromny, że jest dostępny tryb testowy, by sprawdzić, czy wasz komputer da sobie radę. Ale wracając, mimo swojego marudzenia, czy złości, gdy przechodziłam małpkę, to no polecam ją. Ale nie stawiajcie, nie nastawiajcie się na nią jak na grę dziesięć na dziesięć, coś wybitnego, bo nie jest taka, w mojej opinii.
Myślę, że z takim nastawieniem dużo przyjemniej może się grać. Ja niestety wpadłam w tą pułapkę, ale no wy nie musicie. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału i do usłyszenia w następnym albo Split Fiction, albo Dying Light, które ostatnio skończyłam. Trzymajcie się i dobrego dzionka wam życzę. Bye!